Witam się z Wami otwartymi drzwiami. Dzisiaj szybki i sprawdzony przepis na oponki twarogowe. Szybkie, pyszne i puszyste, a do tego bardzo łatwe w wykonaniu pączki. Przedstawię Wam jeszcze tylko listę potrzebnych składników, którą również umieszczę w opisie filmu i zaczynajmy. Do przygotowania oponek potrzebujemy pół kilograma mąki, to będą jakieś 3 szklanki o pojemności 250 ml, pół kilograma twarogu, 4 łyżki kwaśnej śmietany, najlepiej 18%, 4 żółtka średnich jajek, po łyżeczce proszku do pieczenia oraz sody, szczypta soli, łyżka octu, olej do smażenia oponek oraz cukier puder do posypania gotowych już pączków. I do tego 1/3 szklanki cukru. Zaczynam od oddzielenia białek od żółtek i żółtka przekładam do dużej miski. Następnie wsypuję cukier i przy pomocy miksera ucieram na gładką konsystencję do tak zwanej białości. Kolejno do tej samej miski przy użyciu praski przeciskam twaróg. Jeśli nie masz praski, nic nie szkodzi, możesz użyć blendera. Dodaję śmietanę i całość dokładnie mieszam. Następnie porcjami do miski wsypuję mąkę. Dodaję szczyptę soli oraz proszek do pieczenia i sodę. Następnie wlewam łyżkę octu. Początkowo wszystko ze sobą mieszam, a następnie dokładnie wyrabiam ciasto. Gdy ciasto już się nie rozsypuje, przekładam na blat, podsypując go lekko mąką. Jeszcze przez chwilkę zagniatam I to jest odpowiedni moment, żeby w garnku rozgrzewać już olej, w którym będziemy smażyli oponki. Ciasto dzielę sobie na dwie części, z czego jedną na razie odkładam do miski. Rozwałkowuję sobie pierwszą porcję ciasta na grubość około 1,5 cm. Przy użyciu szklanki wycinam kształt pączków. Teraz przy pomocy kieliszka wycinam środek, żeby powstały oponki. Pozostałe kawałki ciasta ponownie zagniatam i formuję następne oponki. Środeczki, które powstały podczas wykrawania oponek, możesz usmażyć lub ponownie zagnieść z resztą ciasta. Postępuję tak do momentu wykorzystania całego ciasta. Serowe oponki i małe kółeczka z całej porcji ciasta gotowe, więc możemy przechodzić do smażenia oponek. Najpierw przy pomocy serowej kuleczki sprawdzam, czy tłuszcz jest już odpowiednio rozgrzany i kolejno wkładam nasze serowe oponki. Smażę do momentu uzyskania rumianego koloru z jednej strony i następnie obracam na drugą. Po obróceniu ich również z drugiej strony smażę na rumiany kolor. Gdy z obu stron już są odpowiednio podsmażone, przy pomocy patyczka do szaszłyków wyjmuję serowe oponki na talerz. Talerz najlepiej jest wyłożyć papierowym ręcznikiem. Ja jednak niestety nie miałam. Smażę tak wszystkie przygotowane oponki oraz te pozostałe małe kuleczki. Upieczone oponki posypuję cukrem pudrem i mogę podawać. ZACHĘCAM Cię do wypróbowania tego przepisu. Oponki są naprawdę pulchne i pyszne. Ich przygotowanie zajmuje dosłownie chwilę, a ucieszą niejednego łasucha. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Nie zapomnij pozostawić łapkę w górę, a jeśli chciałbyś więcej takich treści, subskrybuj mój kanał. Tobie dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.